Ty mapecie, lutuj tam bizona!
Saw fat ass.
Ale łaź za siebie, amebo!
I was out of nuts and I realized.
Naucz się grać, pecie! Koniec tego! Coś ty się na mnie tak uwziął!
Hold it.
Ej, co jest? Mam laga chyba! O, jestem u góry! O nie, nie, znowu lag, nie mam neta! Jednak mam! Lecimy, prosiaki! No kurwa, no nie! Nie!
Hold it. I just had a
O, jest! Jeszcze chwila i by mi odjebało! Offline? Ja wam dam, kurwa, offline!
I was out of nuts and I realized something.
Co jest?
I think that that's what the fuck is going Wait,
Co to było? Co to ma być?
Mały szpryciu.
Jak nie zamkniesz pizdy, to dostaniesz na dziurę.
Ale że ja?
Nie, kurwa ja.
Ty różowy mapecie, czaisz bazę?
Czaję!
No to wypad do spania. Nara.